Gisella Cardia, Trevignano Romano we Włoszech, Orędzie Maryi. 15 marca 2022. Moje drogie dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście w sercu na moje wezwanie i że modliliście się na klęcząco. Dzieci umiłowane, ileż bólu czuję w mym sercu. Spoglądam na was. Idziecie po terenie zaminowanym nie tylko przez bomby, ale przez zło. Pomimo moich niezliczonych apeli, wciąż jeszcze wątpicie, jednakże ja, wasza matka, ciągle was ostrzegałam przed tym, co nadejdzie, jeżeli nie będzie was prawdziwego nawrócenia. Posłuchajcie mnie, dzieci. Proszę was jeszcze, powierzcie swoje życie i swoje dni Bogu. Wierzcie Jemu, sprawiedliwemu, który wszystko może. Ludzie nie są gotowi na to, co nagle nadejdzie. Wierzą jedynie głosom świata, a nie świętym słowom Matki, która płacze i odczuwa boleść z powodu wszystkich. Chcę was ocalić. Czy rozumiecie to napomnienie? Głód będzie posuwał się naprzód bez litości. Pomagajcie sobie wzajemnie jako bracia. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.